Siemanko wszystkim w następnym odcinku Battlefielda trzeciego. Nie jest ze mną, tak znowu, jest ze mną Bonzo,
Znowu. Siema.
Wyjdź.
Kirbis
Siema.
i zara Maciek dotrze, bo poszedł do toalety.
Gubił się.
Chyba.
<laughs> Nie wytrzymał presji.
<laughs>
Okej, jestem.
No i jest już Maciek.
LOL. Oczywiście kampię już z MCS-em.
Teraz chyba trochę dłuższa rundka będzie według mnie. O kurde. Z granata pod nogi tak walnąłem, nie patrzyłem.
Może bym zaczął czymś innym grać? Ekiem, a jak jest dobre. Dobry. A jak jest tu?
No nie! Wpadłem, tutaj było trzech i oczywiście mój musiał mnie zabić. Nie ma, panisz.
Ej, nie mogę się podnieść.
<laughs>
Ktoś się tak zbagował w ścianie, że...
Kupić ci... Nie, no nie będę mówił, bo jeszcze posądzą nas o ten... O reklamę.
A co?
Powerade'a.
No, jak chcesz. Przecież... Ja zapikam to.
No nie. Znów zgony lecą i lecą.
Ja zamiast podkładać, to zabijam ludzi. No, widział to kto.
No.
Revive'nę cię. Ło, ale dostałem. A to mnie niedźwiedzia chyba walnąłem.
Dzięki. Dzięki osrańcu, nie?
Spoko. Polecam się na przyszłość.
Dobra, wbijamy.
A wy już nagrywacie?
Ta.
No.
No.
A.
Osłaniać dwie strony.
No to osłaniam drugą, nie widzisz?
Nie.
Z tej strony nie wejdą, z tej wejdą.
Moc wyjdź.
Bo tutaj mają spawna, uwaga.
Ale fajnie poleciał typek. Następny. No tak, strzelaj do mnie, debilu.
Jeszcze dzisiaj na nos to wrzucę.
Jezusie.
Kurde.
A się teraz tutaj działo już? <laughs> Jakie zamieszanie.
C4! O cholera.
Ło, ło, ło. Ja się tak nie bawię, synek.
Czołg! Czy mi się wydaje? Nie, nie wydaje mi się. Nie.
Ładnie, pięknie revival.
Ja was wspomogę, uwaga.
Ale tutaj będziemy przygwożdżeni teraz.
Uwaga, patrzcie, czym ja jadę. Oj, nioch, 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 nioch. Ups.
Uwaga!
Sorry.
O, ktoś do mnie na GG napisał, zapomniałem GG wyłączyć, nie?
To wyjdź. Nie ma lipy.
Ja was...
Jest Battlefield. Na polu bitwy nie może być lipy. Dobra, jest lipa.
Na chwilę przykampimy. Wylukamy tu wstrętnych ludzi.
Zrespię się na tobie i dam sygnał, że tu jesteś.
Tak, z tłumnikiem.
No nie.
Ale strasznie w to uwierzył i to nieraz. Weź panie w czołgu, nie napieprzaj w ten budynek, bo ja w nim jestem. Dobrze?
Przepraszam, już nie będę.
Dobra. A teraz z niego wyszedłem, to sobie napieprzaj. <laughs>
O, dostałem z RPG-a.
We mnie wycelowanego.
O, eliminacja wrogiej drużyny.
Ała.
Ło! Z AS w ścianę dostałem.
Napraw mnie ktoś, jeśli może.
Nie.
Bo jestem pod oszczami, to takim skomasowanym.
Jestem medykiem, jak chcesz mogę cię podleczyć.
Hilfe, bo się jaram.
Ulecz mu czołg.
Już idę. Z defibem lepiej pójdę, bo zaraz wysadzą go.
A ich nie żyje.
No nie no, z RPG biega tutaj debil.
Kto tak siorbał? Aha, już wiem.
Nie trudno się domyślić.
<laughs>
Ja
No.
Nie mam...
tam robię.
I to jednak bonzo.
No fuck.
O. Zlagowało mnie i dedłem. Ale to było ekscytujące. Lodówa. Stój w miejscu, nie ruszę się. Już się ruszę, jak chcesz.
Spokojnie, ja patrzę na A.
Auć. Uwaga, idą do tego, idą do B.
No nie! Ale dzisiaj dedał tutaj.
Maciek, rozbraję, uważaj, tam typek jest.
Ja pod... Dobra, podłożyłem.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Aj, dobra.
Weź wyjdź.
No duwa kamper.
Ja nie kampię, ja tylko się czaję. Ja czekam na...
O, uważaj, z tyłu, z tyłu, z tyłu szedł. Już go zarżnąłem. Abyś dead jak świniak pewnie z noża ci wziął. Nie no, to jest pro skill.
Bonzo, ja ci powiem jedno, ja nie kampię, ja tylko na nich czekam.
Co tu do mnie masz pretensje? To kibic.
<laughs>
Mi się mylicie.
Dobra, mów do Bonza.
Tak jak ty to straszny mi się mylisz.
To jest Camperfield.
No ten koleś z Kinetic, uwaga, rozbrajają B.
Niewiasta.
Uwaga, szybko do B.
No ja tu czekam na nich.
No.
No, B rozbrajają. No idiota, tam jest grać. Objectives to.
To w kampera się bawi, nie?
No.
Co wy ode mnie chcecie? Ja tutaj tylko czekam na nich.
Kinetic.
Boże, i znowu ktoś do mnie pisze.
O, faja jesteś.
Nikt nie będzie pisał.
A dzisiaj szybko Battlefield ten zminimalizuje, bo mi się jak mi zminimalizuje, to... Zresztą dzisiaj poczułem to na własnej skórze.
Spoko. Poczułeś BF-a na własnej skórze.
LOL.
To ja nie chcę wiedzieć, co ty na chacie miałeś.
<laughs> Abramsy.
Ej, no kryłby mi ktoś. Bo Kinetic cały czas mnie zabija.
Nie. Siebie trudno zasłonić.
<laughs>
Idioci, zamiast grać normalnie to.
Raz raz.
Killbees, jak możesz wejść tu Claymory popostawiaj.
Mam C4, sorry.
Aha, ja.
Ej, no zaraz, zaraz przegramy.
No to Ło! Claymora mi typek przed nogami postawił chamski ham. Belwederski.
Podkładać A.
Kurna, stoją tam przy tym A i nie podkładają. O, teraz.
Zacznijcie przy B może, co? Zacznijcie od B.
No sorry, ale ja jestem przy B, to cały czas wybiegają, a nikt tutaj nie osłania.
Czołg osłania w tej chwili.
Tam jest dwóch typów, A mamy...
No wiem, to podkładam. No.
A będziemy mieli rozwalone.
Podkładałem, no poszło. C4 położę, jakby ktoś rozbrajał. To krzykniecie, jak ktoś tam będzie. Karton się skitra. No.
Mnie kartony lubią zabijać.
Ja ostatnio się bawiłem i O! Robocik tu przyjechał. Ja ostatnio się bawiłem i w kartony tam na metrze, jak masz tunel wąski, co nie?
Ja pierdolę.
To Claymory kitrałem tam. Tak ludzie dedali od tego,
Dobra.
Frajer jeden skampił oczywiście. Uważaj tam, lodówek, jak będziesz szedł tam w prawej stronie, jak jest ten, takie wejście, tam koleś kampi z shotgunem i z
Dobra.
Niech wyjdzie.
amunicją, sabotem.
Rozwaliłem go.
Aj, ale mi się staty niszczą. A Maciek taki cichy.
Cicho ciemny.
No nie, znowu.
To jest cicha bestia.
No. Nie wiem, co za już revival dam.
O ma.
Trochę dłuższa runda to będzie niż poprzednia, nie?
No.
Dobrze, że mam duży dysk, to mi się zmieści wszystko.
No ja mam też 1 terabajt.
Nie, mam łącznie 1 terabajt, a mam osobno mam... No dobra, prawie 1 terabajt łącznie.
Tak.
750 giga.
Masz pewnie 500 giga, a reszta pendrive'y popodłączane.
Dzięki.
<laughs> Jedno gigówki jeszcze.
<laughs>
A weź sobie takie coś wyobraź, nie?
No!
Dzięki, frajerze.
Ma twardziela 500 i tam taka listwa do USB długa podłączona i do każdego wejścia jest pendrive jednogigowy.
<laughs>
Tak, 500 pendrive'ów. U matko.
Weź tu dźwigni na kompie w ogóle.
A może ja tam przy kampie? Uważaj, idzie od tego.
Kurde, nie zauważyłem go.
Ten kinetik, on cheaty ma.
No tak! A no sam asystę za niego.
Chyba. <laughs>
Sam ci ty masz.
Grać po prostu nie potrafisz. No, jakiś kraj teraz.
Sraj?
<laughs> No.
Fajny nick.
On jest najlepszy w sraniu na odległość, nie?
Jakby tam szybko dojść.
Nopko.
Rowerem.
<laughs> Albo czołgiem.
Właśnie ktoś zabrał.
Ja się tu potknąłem.
O żal, ile tu ryja.
O.
Uważajcie, bo tam pełno mięsa biega.
No.
To nie pójdę.
O.
O, sorry Maciek, ale tam robocik jechał.
A, spoko. Nie, spoko.
O kurde.
Ej, co jest?
Coś cię zabiło.
Przez admina.
<laughs> A czemu właśnie zginęłeś?
Admin się pewnie na niego wkurzył.
Poniszowałeś mnie, widzę.
Ale inny typek mnie zabił, nie ty. Czy ty mnie zabiłeś?
Nie.
No właśnie. Mnie zabił ten Kevin. No i zamknęli mi chatę.
Znowu?
Fajnie, Bonzo, nie? Szkoda, że masz taką samą specjalizację jak ja.
Tu nie ma przejścia.
Zara.
Zamurowani.
No jak nie ma, jak jest.
Tak często gram na tej mapie, że się parę razy zgubiłem.
Ty!
Ło! Mhm.
Kill Beast. C4 masz i wszystko masz, nie? A jednak się nie da zrobić przejścia.
Aż tak rozbudowany silnik to nie jest, chłopie.
<laughs> Ja wszędzie bym C4 podkładał.
Jakby komputery normalne miały po 16 giga RAMu, procesory jakieś tam super mocne, to by można było zrobić tak, że się cała ta mapka rozwala. Ale że komputery nie są takie mocne, to jest tylko tyle.
No szkoda, że ty komputera nie masz, tylko Pegasusa, ty.
To tam najmniejszy głos masz teraz. W kontrę pewnie łupię codziennie no life.
No.
A jak?
Sorry.
Pegasus z rynku za dychę.
Nie, Commodora znalazłem jednak kiedyś. Gdzie się znalazłem? Leżał, to wziąłem.
Znalazłeś. Znalazłeś chyba w sklepie.
Na Allegro za bańkę.
Ja słyszałem, że Bonzo na Allegro stragan ma.
Nawet dwa.
3.
Kartofle i to sprzedaje.
No
A ci znowu zaczynają.
<laughs>
I no z was za to pokażę, zobaczycie.
Tak, zesra się.
Jak lubi?
Ten frajer kampi.
Że kampi to od razu frajer.
O.
A ja tu podłożyłem. Człowieka zabiłem. Bonzo mnie zabił.
Ups.
Bonza pusznęłem.
<laughs>
Na lodówie się zrespiłem.
Ej, skąd?
Z kątowni. LOL.
Znając życie, to wysrali ten broń, ammo i zabili. Ile razy na kanałach typek biegnie przede mną i wysrał Claymore.
<laughs>
Ło, ło, ło. Spadły mi klatki mocno.
Ja ostatnio na fajnym serwerze grałem. Na normalu, nie? Ale to nie był normalny normal.
No.
Only knife i C4, nie?
<laughs>
Żeby jeszcze tam hardcora zrobili, to jeszcze by tam jakoś uszło. No fajnie.
No nie, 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 nie. Jak siło. No tu was mortarem biegł.
Ja.
<laughs>
Dalej biegnie.
Czemu nie mogę go rozstawić?
Niekiedy jest tak, że w powietrzu się buguje.
No ciągle tak mam.
Bo teraz robili takie jakieś blokady, że w każdym miejscu można rozstawić, czy coś takiego.
Jaka ruska?
Jaka ruska mafia australijska.
Co najpierw przejmujemy B?
Z Ameryki. No, bo bliżej.
Albo nie. A.
Najpierw tam dojdźmy.
No.
A, bo jest łatwiej do zdobycia.
Nie wiem, ja tam dobiegłem prawie, że na B. Dobra, dobiegłem do B i podkładam. I podłożyłem. Więc chyba zaczniemy od B, ludzie.
I tak, i tak zaraz ci rozbroją to.
Wiem o tym. Ale przynajmniej punkty wpadły za podłożenie. Kurde. Już rozbrajają.
Uważaj tam. Fajnie.
Ło. Ale zlagowało mnie. No nie.
Maciek osłaniaj.
No nie,
Macie osłonił.
<laughs>
Maciek osłaniaj i od razu dead.
Claymore mi się ten... Faktycznie się bugują te.
Jak kto grał już w Sniper Elite?
Nikt.
ja.
To wyjdź.
Ja mam.
Chyba demo.
<laughs> Nie, oryginalną.
Tam z torrenta się nie liczy.
Cicho, też kupiłem.
<laughs> Konto na torencie.
No czy...
12 zł w końcu, nie?
Nie. 11.
Podrożało?
11.
No i ten z groszami. <laughs> Nie no, nie można rozstawić tego Mortala.
No nie można, nie wiem czemu.
Można.
Nie. Przecież ja biegam cały czas z Mortalem, nie mogę nigdzie rozstawić.
No to jesteś taki ruski kaciap.
Kaca.
Jesteś bladziem.
Dobra, teraz tylko ich tak przywozi, żeby stąd nie wyszli. O, myślałem, że to nie nasz.
A już rozbrajali tutaj, ale osłoniliście ładnie. Doczołgał się jeden nóg. Ło, uważajcie, bo tam kamper jest.
Uważaj, odejdź. Odejdź stamtąd. Ja myślałem, że ktoś był.
Ajajaj.
Spoko.
No może tego popróbujemy. Wsio?
Tam na górze jest, nie? No.
Już nie ma.
I dostałem z M16 od Kinecta. Kinektyka.
No, on jakiś dziwny jest.
Taktyka!
A nie kinematyka?
To na K, kupa.
Tam, o!
Ja się już nawet nie respię, nie chcę się.
No.
A ja się zrespiłem.
No, ten odcinek był o wiele dłuższy.
Wydaje ci się.
Nie.
Tak.
Nie.
Nie?
Dobra, to my się będziemy żegnać. Komentujcie, subskrybujcie też możecie. I z łapki w górę, tak jak Ludowa powiedział, też dawajcie.
Wyjść też możecie.
Dobra, cześć.
No, na razie.
Na razie.
Wyjdźcie, nara.